Cześć, jesteśmy Kuba.
Kacper?
I Konrad.
Recenzja ta to fragment jednego z epizodów podcastu TrójKast. Link do pełnego materiału znajdziecie w opisie. Zapraszamy.
Chciałbym powiedzieć, że przyszedł czas na relaks, ale na to pytanie nam odpowie Kuba w swojej recenzji Fort Triumph.
No, zgadza się, tylko wcale nie relaks. Znaczy pewnie relaks, jak się wybierze niższy poziom trudności. Ja sobie zacząłem chyba z zalecanym yy, i wcale się nie relaksowałem, bo było nawet, nawet yy, ciężko miejscami. Ale zacznijmy od początku. Fort Triumph to jest gra, która była reklamowana jako mix Heroesów i X COMa. Czyli mm, jakby ta rozgrywka dzieje się na mapach podobnych z Heroesów, czyli biegamy sobie konikiem, zbieramy tutaj trochę złota, tutaj jakiś tam zasób, surowiec, tutaj odwiedzimy jakąś świątynię i dostaniemy punkty dla swojego bohatera, a tam jak pokonamy przeciwników, to będzie skarb, a w skarbie możemy wybrać, czy chcemy walutę, czy punkty doświadczenia. Ym, oczywiście też mamy swój zamek, w którym możemy rekrutować kolejnych bohaterów i stawiać budynki, które tam nam zapewnią albo większy dochód, albo jakieś tam dodatkową obronę fortecy i tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest takie heroesowe. A jeśli chodzi o X COMa, to tutaj porównania miały się dziać na polu walki, czyli mamy swoich bohaterów, jest przeciwnik, potwory e, i turówka wchodzi. I teraz miał być mix Heroesów i X COMa, jest, tylko że tak naprawdę no w żadnym z tych elementów Fort Triumph nie dorównuje tym, tym grom, na których się, się wzorował, bo jeśli chodzi o ten aspekt Heroesów, to to, jest, to wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo uproszczone. Nie ma za dużo tych zasobów. W tym zamku też tak naprawdę się za dużo nie dzieje. Tu nie ma rekrutowania armii poszczególnych jednostek w takich i w takich ilościach, bo mamy tylko i wyłącznie bohaterów. A jeśli chodzi o ten aspekt strategii turowej i tych walk turowych, no to tu też mm, nie jest to ten sam poziom. Oczywiście nie jest źle, jest po prostu trochę, trochę inaczej, mm, ale tak bym powiedział, mm, no nie aż tak bardzo rozbudowany. Także tak jest troszkę tego, troszkę tego, ale w gruncie rzeczy nie ma za dużo niczego.
No ale zacznijmy na tym ważniejszym, na tym, od tego ważniejszego elementu, czyli od tych walk i, i tego, co mi dało w kość, czyli ten dość wysoki poziom trudności. Otóż z tymi walkami jest tak, że wszystko opiera się na tym, żeby wykorzystywać w trakcie walki otoczenie. I nawet nie chodzi o to, żeby zadać przeciwnikowi jak najszybciej, jak najwięcej obrażeń, tylko żeby wykorzystać otoczenie w ten sposób, by zapewnić sobie przewagę. Czyli jeżeli gdzieś tam będzie jakiś filar na planszy, a przeciwnik będzie miał osłonę za filarem, to zamiast atakować wroga bezpośrednio, nawet tam starając się go oflankować i zadać mu jakieś obrażenia, możemy uderzyć w filar, filar spadnie na przeciwnika i go nie dość, że mu tam zada obrażenia, to go jeszcze ogłuszy. I właśnie to ogłuszanie wrogów jest tutaj takie bardzo ważne, bo mm, każde ogłuszenie powoduje to, że w następnej turze ten wróg nie może nas zaatakować. Oczywiście ten system jest jeszcze dalej pociągnięty. Także jeżeli pchniemy ten filar, to on uderzy w przeciwnika, a jeżeli za tym przeciwnikiem będzie następny przeciwnik, to oni też w sobie, w siebie uderzą i zadadzą tam sobie jakieś obrażenia i będą dwóch będzie o, od, ogłuszonych. Także tutaj mamy tych sporo narzędzi do tego, żeby i tych przeciwników jakoś przemieszczać po planszy, bo mamy i linki, które gdzieś tam podciągają, albo strzały, które odpychają, albo jakieś zaklęcia wiatru, które też tam y, mogą tymi ruchami modyfikować. To jeszcze musimy kombinować z tymi, z tymi elementami terenu, jak jakieś, nie wiem, pnie, y, jakieś filary, jakieś y, kamienie i tak, i tak dalej, więc tu wokół tego się to wszystko opiera. A jeśli chodzi o bohaterów naszych, to są cztery klasy. Każda ma tam jakieś swoje umiejętności, część jest y, wspólna dla wszystkich klas, ale no ewidentnie jest tutaj mm, różnica dla każdego z bohaterów. Jeśli dobrze pamiętam, to maksymalnie w drużynie możemy mieć pięciu bohaterów, a jeśli chodzi o wrogów, no to tam czasami nawet będziemy musieli się mierzyć z większymi takimi hordami, które mają po kilka punktów życia, ale jednak nas starają się przytłoczyć, yy, przytłoczyć jakby ilością. No i co? Mamy paladyna. Paladyn oczywiście tam w zwarciu, yy, duży współczynnik zbroi, pancerza, potrafi jak, w jakiś sposób leczyć sprzymierzeńców. Yy, mamy czarodzieja, który będzie miotał kulę ognia i tam lodowe pociski. Mamy łotrzyka, który będzie łukiem atakował z dystansu i tak zapewniał przewagę. I mamy jeszcze berserkera, który jest takim typowym zadawaczem obrażeń, czyli tam szybko ginie, ale też w stanie jest mm, zadać sporo obrażeń. I właśnie jeśli chodzi o to umieranie, to to jest taki najsmutniejszy i najbardziej bolący element tej gry. Mm, jak w życiu, bo ja sobie jeszcze właśnie do tego standardowego poziomu trudności dorzuciłem to. Nie wiem, nie jestem pewny. Wydaje mi się, że to było fabrycznie ustawione, bo ja lubię grać po prostu na zalecanych ustawieniach, bo dla mnie ustawienia zalecane to są ustawienia, które producent i deweloperzy stwierdzają, że to jest najlepsze i najbardziej zbalansowany tryb. I była zaznaczona opcja, że oni po prostu giną bezpowrotnie, tak? Czyli jak bohater ci umiera, to, to go tracisz, musisz sobie tam zrobić nowego, dołączyć do drużyny i tak dalej. No i a, trzeba się było troszkę tak właśnie głowić, żeby nie tyle, żeby tylko wygrać, ale żeby wygrać i nie stracić swojej tam dobrej postaci, bo jednak to takie jest bolesne w skutkach, gdyż kampania rozgrywa się na, w trzech aktach. I z pierwszego aktu najlepszych wojowników możemy zabrać sobie do drugiego aktu. I z drugiego aktu do trzeciego. Oczywiście tych poziom ich doświadczenia narasta, oni są coraz lepsi. Ja miałem taką sytuację, że finałową walkę, walkę z pierwszego aktu mm, wygrałem, ale został mi tylko jeden żywy bohater i w drugim akcie zaczynałem z tym jednym dobrym, już wyżej, yy, wyżej poziomowym bohaterem i takimi pierwszopoziomowymi i było mi ciężko się przebić na początku. Więc tutaj jest bardzo ważne, żeby zadbać o to, żeby nasi podopieczni nie padali. I też dlatego mogę mieć troszkę takie gorsze wrażenia z tej gry, bo grałem w to na Switchu. A ani Heroesy, ani X COM to nie są gry, w które powinno się grać na Switchu. Boże, uchowaj grać w strategię na Switchu. W ogóle, no, to nie są gry konsolowe, tak? Dużo, dużo szybciej, dużo sprawniej. Nie wiem, może wy macie takiego skilla, że tymi padami potraficie takie cuda czynić, ale dla mnie myszka to tutaj jest e, no, nieoceniona. Wydaje mi się, że no, przeskakiwanie pomiędzy przeciwnikami, sprawdzanie, jak daleki jest zasięg ruchu, ym, ile obrażeń.
Ale czekaj, a ty nie chwaliłeś Mario i Rabbids?
Yy, Mario i Rabbids było dużo prostsze, ale też mnie to irytowało i też yy, dużo, dużo jakby szybciej i yy, sprawniej by mi się w to grało po prostu z myszką. Ale to może, nie wiem, kwestia mojego przyzwyczajenia.
Ale fajne były te, te króliki myszy. Króliki myszy. Wracając do Fort Triumph, na czym to ja skończyłem? A, no tak, że, że grałem na tym Switchu i dość no, topornie się tym wszystkim operuje, więc mm, zalecam wersję, wersję z myszką, żeby sobie zagrać. Myślę, że będzie dużo wygodniej. A przez to, że tak ciężko mi się w to grało i to mnie troszkę męczyło, żeby przeskakiwać pomiędzy tymi postaciami i polem bitwy, to też nie chciało mi się brać udziału we wszystkich tam walkach, jakie są na mapie. Tak jak wspominałem wcześniej, każdego skarbu broni jakiś tam przeciwnik. I no dobra, mogę pójść go zabić. Oczywiście przed rozpoczęciem walki mam zaznaczone, pokazane, jak silny to jest wróg i jak ciężko będzie mi go pokonać. Jeżeli to jest tam naprawdę tam pół czaszki w skali tam pięciu czaszek, to gra pozwoli mi tą walkę wygrać automatycznie, tak? Po prostu go dostaję doświadczenie, przeciwnik nie żyje, mam drogę do skarbu. A jeżeli już jest jedna czaszka, to muszę tę planszę rozegrać. I no nie chciało mi się tego robić. O ile walki, walki jakieś tam fabularne, powiązane z misjami, które były no jakoś ciekawiej zaprojektowane, coś tam się więcej działo, nie miałem z tym problemu, to walczyć o każdy skarb, o każdy surowiec, no nie miałem ochoty. Szczególnie, że podobnie tak jak było, było w Heroesach, możesz sobie stworzyć kilka drużyn i kilkoma drużynami chodzić po tej mapce i bardziej yy, zwiedzać, czy tam starać się zagwarantować przewagę. No mi się nie chciało tego robić, yy, bo mnie to za bardzo, za bardzo męczyło. Może właśnie przez to konsolowe sterowanie. Więc w sumie to skupiałem się na głównej drużynie, yy, głównych bohaterach i sobie, mm, sobie ta- w taki sposób grałem. A jeszcze rzecz, którą chciałbym zaznaczyć, jest to, że oczywiście w takiej swojej drużynie, jeżeli uważasz, że paladyni to jest najlepsza klasa, możesz mieć czterech paladynów, czy tam pięciu paladynów i dobrze ci się tak gra, ale w misjach fabularnych gra wymusi na tobie to, by mieć jednego bohatera z każdej klasy w drużynie. Więc to jest takie mm, fajne, ale mm, no troszkę ogranicza jakby kombinowanie, bo ja na przykład zupełnie nie korzystałem z dobrodziejstw w postaci Berserkera i chętnie zastępowałbym go inną klasą, ale ze względu na misję fabularną musiałem go mieć w drużynie. No bo według tego kręci się, kręci się kampania, Nie wspomniałem w ogóle o stronie fabularnej. Strona fabularna jest taką historią z humorem, można nazwać. Oczywiście chodzi o to, że trzeba pokonać tych złych, ale nasza drużyna to taka, to, to nie jest taka typowa drużyna herosów, tylko bardziej jakaś taka no, zabawna, zabawna mm, zgraja. Jest tam trochę żartów, niektóre są śmieszne, niektóre są, bo są, ale no, dostatecznie dobre, by ta historia jest taka poprawna. O, nazwijmy to tak, na tyle poprawna, by stanowiła jakieś tam tło dla, dla historii. Mm. I kolejną rzeczą, która mnie męczyła, to był sposób, w jaki przeciwnik, przeciwnik yy, traktował nas. Bo tak jak wspominałem, grałem jedną drużyną, ale przeciwnik sobie tych miał bohaterów więcej. I jak mnie to irytowało za każdym razem, gdy oddalałem się od zamku, już chciałem sobie gdzieś tam dalej pójść, a on mi podsyłał takiego gdzieś tam gównianego herosa, który był mi w stanie ten zamek tam zadać, z, yy, zająć, a nawet nie tyle co zająć, bo gdy miałem jakąś tam obronę w zamku, to on i tak był na tyle odważny, by mnie zaatakować, nawet pomimo tego, że nie miał przewagi, ale walkę musiałem rozegrać, więc to kolejna taka y, zbędna, zbędna walka do rozegrania. Jakieś tam dodatkowe, niepotrzebne minuty. Mm, ale tak troszkę narzekam na ten Fort Triumph, a muszę przyznać, że w gruncie rzeczy bawiłem się, bawiłem się spoko, bawiłem się dobrze. Yy, może jakby troszkę za dużo tego było, za wszystko było za bardzo skumulowane, ale te, to, to, to rozgrywanie tych potyczek mm, sprawiało satysfakcję. Szczególnie jak miałeś tą opcję kombinowania z tym ogłuszaniem, z tym, by zadać jak najwięcej, jak najwięcej obrażeń mm, danej turze, jak najbardziej, jak najlepiej wykorzystać wszystkie swoje możliwości. To na, naprawdę jest satysfakcjonujące. Tak samo jak satysfakcjonujące były jakieś tam walki powiązane z fabułą, w których działo się, działo się trochę więcej niż tylko tępienie wrogów. Także myślę, że to jest gra, którą osoby lubiące turówki powinny sprawdzić, ale raczej nie na Switchu. Czy są jakieś pytania?
Czyli to, to, to zdanie właściwie <laughs> można podpiąć do większości gier.
No, pewnie tak. I chyba coraz częściej my je podpinamy. Ale będzie, będzie Splatoon trzeci, będzie Bayonetta.
No, ale nie bierze, nie bierze się to znikąd, prawda?
Jesteście po prostu hejterami Switcha i tyle.
A jakie jest wasze zdanie na temat omawianej przez nas gry? Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, na Twitterze lub poprzez adres e-mail. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdrawiamy!